Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Postanowiłam, że nakręcę dla Was vloga z mojego wyjazdu do Warszawy. Na pewno to jest dla Was dziwne, bo pewnie wiecie, że ja tutaj jestem często i nie jest to nic nadzwyczajnego. Ale ja tutaj często przyjeżdżam, to fakt, tylko że do pracy. Zawsze tutaj pracuję, jednak w Warszawie się dużo dzieje, są różne eventy, różne imprezy, targi, pokazy mody i w ogóle siedziby dużych firm, więc jeżeli jadę do pracy, to właśnie jadę ze Śląska tutaj do Warszawy, ale pierwszy raz jestem w Warszawie, tak po prostu dla siebie, dla relaksu. Jest to taki czas dla mnie. Dzisiaj jest mecz Polska-Irlandia, na który wybiera się mój mąż. Ja na ten mecz nie idę. Gdyby nie miał towarzystwa, to pewnie bym na ten mecz poszła, ale jedzie tam z grupką swoich znajomych, więc on ma swój męski wieczór, a ja postanowiłam, że się zrelaksuję i wykorzystam ten czas, aby spędzić go sama ze sobą. Chciałam troszkę inaczej też spędzić ten czas, bo tutaj w hotelu, to jest Hilton Warsaw, jest świetny basen, bardzo duży basen, jest sauna i jacuzzi. To tam już mniej istotne, ale ja basen to jest po prostu, ja uwielbiam pływać, nie wiem, już Wam kiedyś to pewnie mówiłam, ale ja po prostu mam wrażenie, że ja się w wodzie wręcz urodziłam. Uwielbiam pływać, uwielbiam być w wodzie i chciałam pójść na basen, ale jestem strasznie przeziębiona i nie wiem, czy to ma większy sens, czy się nie załatwię całkowicie pójściem na ten basen. Ale jest łóżeczko, jest szlafroczek, jest cudowny prysznic, jest moja książka i jest aparat i postanowiłam, że może coś dla Was nagram, jak tak się wiecie, odprężę. Jutro wstaję i jadę sobie na zabieg, na pedicure, do spa. I no, jest to taki bardzo relaksujący dla mnie czas. Strasznie się cieszę. Szkoda tylko, że jestem przeziębiona, ale myślę, że będzie fantastycznie. Kupiłam sobie też fajne jedzenie. Tutaj jest coś słodkiego, nie wiem, jeszcze nie jadłam nic z tej piekarni, ale jak zobaczyłam te ciasteczka, te drożdżówki i to wszystko, co tam było, to musiałam sobie kupić i stwierdziłam, że będzie ciasteczko, herbatka i książka i <laughs> najlepszy czas ever. Pierwszy etap mojego relaksu, czyli gorąca herbatka.
Nadrabianie filmików, tu akurat oglądam Nisiaks. I do tego ciasteczko z owocami leśnymi. Może nie wygląda, ale jest przepyszne. Więc ja zabieram się za relaks i myślę nad filmikiem dla Was, który za momencik chcę nakręcić. Jakiś gadany, mam nadzieję, że trafi w Wasze gusta, więc dobra. Kolejny etap mojego relaksującego weekendu to oczywiście basen, więc lecę. Ja już po basenie jestem wymoczona, przepłynęłam jakieś 20 długości basenu, a teraz czas na moją dalszą część spa, czyli kąpiel. Chcę Wam pokazać tak na szybciocha łazienkę, bo jest dosyć ładnie urządzona i chciałam pokazać wannę. Nie wiem, czy też tak macie, że się brzydzicie wanien w hotelu. Ja tak mam. Może nie, że się brzydzę, tylko ja po prostu widzę wszędzie te bakterie. To jest moja jakaś choroba. I jest prysznic, więc ja korzystam z prysznica w hotelu. Sama bym musiała to zdezynfekować, wyczyścić domestosem, żeby tutaj wejść. Ja wiem, że to jest pewnie dziwne, ale jeżeli chodzi o same spa, jeżeli chodzi o same spa, to bardzo fajne. Macie tam jest dosyć duży basen, jest jacuzzi, są sauny. Z sauny nie korzystałam, bo jestem przeziębiona. Mam nadzieję, że nawet to pływanie mi nie wyjdzie jakoś po prostu na moją niekorzyść. Ale basen super, jest cieplutki, jacuzzi jest świetne, jest miejsce relaksu. I co Wam chciałam powiedzieć? Oczywiście wszyscy sobie pływają, jest to świetny hotel. Nie wiem, czy to jest 4- czy 5-gwiazdkowy, ale jest to dobry hotel. A na leżaku siedzi sobie przez godzinę dziecko, jakieś tak 9-10 lat i gra sobie w grę na tablecie. I po prostu jakoś to mnie tak strasznie smuci, że dzieci mają tyle rozrywki, przecież są w takim pięknym miejscu i nie korzystają z tego, nie pływają, nie szaleją. Były tam zajęcia dla dzieci na osobnym tym, a no dziecko wolało grać w grę, to jest dla mnie <laughs> przerażające w dzisiejszych czasach. Ja tam wolę książkę i wolę jakieś fajne rozrywki, takie żywe, wiecie, pływanie, chodzenie, spacerowanie, a w dzisiejszych czasach dzieci zamiast się bawić, to grają tylko w gry. No cóż, XXI wiek. Ja skończę swój dzisiejszy dzień na kąpieli i wskakuję pod pierzynkę i czytam książkę i to będzie zakończenie tego mojego dzisiejszego dnia, mojego wolnego dnia, a jutro część dalsza, więc Mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co przygotowałam na jutro, czy to, co mnie czeka jutro, jak to będzie wyglądać, więc na pewno Was zabiorę ze sobą. Dzień dobry, Warszawa, dzień drugi. Pogoda jest kiepska raczej. Słyszeliśmy, że u nas na Śląsku spadł śnieg, więc musi być bardzo zimno. A my jedziemy już do centrum metrem, tam się przesiadamy do linii numer 2 i jedziemy do spa, więc zabieram Was ze sobą. Jesteśmy już na miejscu, dotarliśmy od ostatniego metra na Kabatach. Jakieś 5 minut spacerkiem i tutaj na osiedlu za nami już jest gabinet Chantarelle. Zostałam tutaj zaproszona. Zobaczymy jeszcze, co będziemy działać i co tutaj zrobimy, więc idę i przekonamy się sami. Ja już po zabiegu jestem bardzo zadowolona, mam bardzo ładne stopy. Miałam fajny zabieg, fajna kosmetyczka wykonywała go. Bardzo, wiecie, pojętna. Miała dużą wiedzę, co mnie cieszy, bo wiecie, jak to jest. Jak kosmetyczka idzie do kosmetyczki, ma swoje zboczenie zawodowe. Na szczęście naprawdę była bardzo delikatna i super wykonała mi pedikir. I mam hybrydy założone na stopy, no wiadomo, jest już bardzo zimno, więc lakier by nie schnął. A jednak trzeba założyć buty. Teraz idę z powrotem na metro. Jest to dosyć blisko od metra, więc jeżeli chcecie się wybrać, naprawdę jedziecie metrem na Kabaty, ostatnia stacja, nie jesteście w stanie się pomylić, a później idziecie pieszo jakieś 5 minut na osiedle tam, które jest za nami i tam znajdziecie salon. Co jeszcze? No, To chyba tyle. Jestem zrelaksowana. A teraz jedziemy do centrum. Chociaż nie wiem, czy do centrum, czy na Wilanowską i może pójdziemy do Galerii Mokotów zjeść jakiś obiad, a później wracamy do domu na Śląsk. Tam, gdzie jest już zima i gdzie pada śnieg, więc strasznie się tego boję. Jestem mega przeziębiona, więc jestem już ubrana w czapę, szalik, jest mi tak zimno. Więc śnieg to nie jest chyba coś, co chcę dzisiaj zobaczyć. No ale cóż, no nie mamy wyjścia, taka pogoda, taka jesień. No, to ja biegnę na obiad. Mam nadzieję, że Wam się wszystko podobało, zabieg i to, jak to wyglądało i ten mój relaksujący weekend. A ja idę dalej cieszyć się z mojego wyjazdu. Wróciłam już do domu i zapomniałam Wam powiedzieć jeszcze, co takiego dostałam w prezencie. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten filmik w żaden sposób nie jest sponsorowany przez firmę Chantarelle czy przez salon. Ja po prostu skorzystałam z zaproszenia. Ten salon zaprosił mnie do skorzystania właśnie z jakiejś usługi, którą sobie wybiorę. I bardzo fajnie, bo połączyłam to z wyjazdem do Warszawy właśnie na weekend, na mecz Polska-Irlandia, który wygraliśmy, jak super, i możemy świętować. I pomyślałam sobie, dobra, mąż będzie mieć taki męski weekend, a ja po prostu spędzę go ze sobą i będę się relaksować, więc bardzo dziękuję za zaproszenie i to było bardzo, bardzo miłe. No i pokażę Wam, co jeszcze dostałam tak szybciutko. Są to kosmetyki Chantarelle i co tutaj mamy? Pierwszy kosmetyk, już czytamy, Body Thermo Fashion i jest to antycelulitowy, grejpfrutowy, tak, krem. To się na pewno przyda, niestety. <laughs> Kolejny kosmetyk, jeszcze widzicie, nie odpakowany przeze mnie. Herbaciany peeling do ciała. No, uwielbiam peelingi, ja po prostu kocham peelingi. Jest to taki mój główny kosmetyk, jeżeli chodzi o pielęgnację, więc na pewno skorzystam. Jeżeli chcecie wiedzieć, co o nim myślę, dajcie znać w komentarzach poniżej. Mamy peeling i ostatni kosmetyk.
Ostatni kosmetyk. Cóż tutaj mamy? Chantarelle. To są w ogóle kosmetyki, to jest kosmetyk, który był użyty do mojego zabiegu na stopy. I to jest Rescue Hand and Body Cream. Intensywny krem regenerujący i nawilżający do miejscowego stosowania dla bardzo suchej, szorstkiej, zniszczonej, popękanej skóry dłoni, stóp i ciała. Więc coś dla mnie. To też na pewno przetestuję, bo jak wiecie, mam duży problem z dłońmi, ze stopami ogólnie, z tym, że moja skóra jest bardzo, bardzo sucha, więc no. Tak wygląda mój weekend. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Ja rzadko jestem w Warszawie w niesłużbowych właśnie klimatach, <laughs> tylko jestem, teraz byłam dla relaksu i zabrałam Was ze sobą. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę, będę wiedziała po prostu, że chcecie więcej takich filmików, gdzie Was zabieram w różne miejsca i opowiadam Wam, jak to u mnie wygląda. Więc tak, kochani, to wszystko. Żegnam się z Wami i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!